Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Fokus na polski gamedev i dzisiaj trochę inaczej niż w, w poranku z rynkami, bo siedzimy z Pawłem Sugalskim przy stole, więc mamy trochę więcej, może nie czasu, ale więcej przestrzeni na, na swobodną rozmowę. Szanowni Państwo, pisaliście w komentarzach przy ostatnich materiałach, że prosicie o spółkę Farm pięćdziesiąt jeden. No i proszę bardzo, cały program poświęcimy na spółkę Farm pięćdziesiąt jeden. Witam Cię, Paweł.
Witam, witam słuchaczy.
Paweł, teraz tak, żebyśmy dobrze byli w datach. Jesteśmy świeżo po konferencji i prezentacji Farm pięćdziesiąt jeden. Farm pokazał wyniki, pokazał zapowiedzi, co się ma wszystko wydarzyć i też zrobił podsumowania do ostatnich tytułów, w tym, w tym sprzedażowych. Ja w ogóle może bym zaczął od takiego slajdu z kluczowymi projektami na przestrzeni dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tutaj mamy cztery takie tytuły w tym okresie, czyli mamy pierwszy oczywiście Czarnobyl V R-owy, potem mamy Get Even, World War Trójka, no i Chernobylite, który jest chyba takim najbardziej chodliwym teraz tytułem. To może zacznijmy od jakby od podstaw, czyli omówmy te siedem lat wstecz, bo to do dwudziestego drugiego roku, ale jak nam się Farm rozwijał przez ten okres?
Faktycznie tutaj ten rozwój zaczął się od V R-u i, i z tego, i na tym spółka buduje w kolejnych latach, czyli ta technologia skanowania e, tego terenu wokół Czarnobyla okazała się no, bardzo istotna też w kontekście tej geopolityki. Tak? No teraz nikt nie może tam pojechać tego zeskanować z oczywistych względów wojennych, więc yy, i to, co wczoraj na tej konferencji się pojawiło, to też ciekawostka, że dzięki Unrealowi, Unrealowi piątce można bez problemu przeskalować tą grafikę w górę na podstawie tych nagrań, czyli można zupgrade'ować grafikę, nie, nie, nie będąc zobowiązanym jechać tam jeszcze raz, więc de facto spółka ma takie asety do wykorzystania graficzne, co jest bardzo ciekawe, że na pewno się przyda przy kolejnych grach. No natomiast no wiemy, że te aplikacje V R-owe, no bo to była, no nie była gra, to była aplikacja, to, to nie są jakieś bestsellery. Tutaj to, to nie będzie z tego superhota, ani nie było, natomiast na pewno ciekawa nauka dla spółki i jakaś taka specjalizacja i te nawiązanie do Stalkera pierwsze się pojawiło i stąd też później ten Chernobylite się pojawił, no bo łatwiej jest budować na środowisku, które się zna lub się ma już zmapowane w grze. Natomiast Get Even jest zupełnie inną historią, no bo to już była prawdziwa gra i, i, i w której niestety zabrakło chyba trochę akcji i jakby gra została całkiem nieźle odebrana pod względem fabuły, tutaj narracji, natomiast te elementy F P S-owe no nie były tutaj na, na, na skalę światową uznane, że tak powiem. Także gra była takim trochę przeciętniakiem overall.
Mhm.
Natomiast no, też pojawił się azjatycki wydawca, więc spółka zaczęła też wskakiwać na kolejny poziom. No, natomiast no, w wynikach finansowych nie było widać tutaj jakby wielkiego wpływu, więc, więc to, co tą kapitalizację wywindowało w poprzednich latach, to jest na pewno projekt World War trzy i tutaj detaliczni inwestorzy no, liczyli na drugiego polskiego Battlefielda. No, no i teraz już wiemy, szczególnie po wczorajszej konferencji, już definitywnie, że to się nie udało, jeżeli chodzi o komercyjny potencjał. Natomiast faktycznie, e, faktycznie był taki moment, w którym wielu uwierzyło, że, że już te K P I są tak dobre, że ta gra wygląda tak świetnie. E, na, więc, więc na pewno rozczarowanie, ale to też widać po, po spadku kapitalizacji. E, no teraz jesteśmy poniżej stu milionów złotych. Dawno niewidziane poziomy naprawdę, więc, więc widać, że ci inwestorzy, którzy liczyli na World War trzy, dostali wczoraj sygnał jasny, że no nie będzie z tego milionów już i, i, i spółka też poinformowała przy okazji o porozumieniu z wydawcą, które de facto oznacza, że tam jest przeniesienie I P warunkowe po, po płatnościach, natomiast taki najważniejszy feedback z tej konferencji jest jednak taki, że te należności od wydawcy, które są na bilansie, to będą zapłacone w ratach kilkunastu miesięcznych, co sygnalizuje, że wydawca też trochę przestrzelił i jakby nie ma z czego zapłacić tych rat, więc trochę opóźnia je i stąd taka chyba dramatyczna reakcja wczoraj, około minus dwadzieścia na kursie akcji Farm. E, więc, więc ten projekt trochę będzie przechodził do, w inne miejsce, czyli, czyli już całkowicie do wydawcy, a zespół, który tworzył, e, tworzył World War trzy, e, będzie prototypował e, nowy F P S. No i to też warto podkreślić w tym miejscu, że Farm pięćdziesiąt jeden to są de facto dwa osobne zespoły. Tutaj zespół, który tworzył Chernobylite i, i, i World War trzy to są zupełnie niezależne zespoły, więc to są de facto dwa teamy dowodzone przez dwie osobne osoby z zarządu, więc na pewno trzeba na to patrzeć z tej strony. I ten drugi team właśnie, czyli team kierowany przez Wojtka Pazdura, e, tworzył Chernobylite i wcześniej Get Even, więc to są takie naturalne sekwencje. I tutaj faktycznie sukces komercyjny. No wczoraj na tej konferencji spółka się na prezentacji pochwaliła, że milion sztuk bodajże został przekroczony z konsolami, więc całkiem dobry wynik.
Mhm.
Na P C jest na pewno powyżej pół miliona sztuk sprzedaży, więc też jak na tą drugą, trzecią ligę polskiego gamedevu pod względem wielkości albo budżetów na pewno istotna spółka. I dlatego spółka w, idzie w kierunku de facto takiego cichego, cichego sequela Chernobylite, czyli to, co się pojawiło w dalszej części prezentacji, czyli taki trochę reveal Chernobyfull, czyli na razie gra słów, bo, bo, bo to jest tylko tytuł roboczy i to zostało podkreślone, natomiast faktycznie będziemy mieli do czynienia z sequelem w, jeszcze nie za rok, bo, bo tam się pojawiły daty dwa tysiące dwudziesty piąty, do których zawsze trzeba podchodzić ostrożnie, natomiast Wczoraj padło takie stwierdzenie, że ponad połowa gry, czy przynajmniej połowa jest już skończona, więc jakby to też wyróżnia spółkę na tle innych tych małych indie deweloperów, którzy raczej mają te gry na prezentacjach albo na vertical slice'ach. No tam rzekomo mamy do czynienia już z, że grę już można przejść w tej części, która jest zrobiona.
Zanim przejdziemy do Chernobylite'a, ja bym jeszcze za chwilę zaparkował przy World War Trójce i pewnego rodzaju podsumowaniu, bo co prawda faktycznie gra jest z dwa tysiące osiemnastego roku i sam mówiłeś, no i do, doszło do takiego momentu, że no nie będzie, nie będzie, no my jesteśmy ile, pięć sześć lat za chwilę po, po premierze, e, więc trochę daleko do Battlefielda, ale przecież w pierwszym tygodniu sprzedaży to był top jeden na Steamie.
Tylko jeszcze bez wydawcy, prawda? Do tego czasu się odnosisz.
No właśnie. E, ale na przykład spółka podkreśla coś takiego, że mm, to jest tytuł, który był pewnego rodzaju też dla nich game changerem, jeżeli chodzi o zdobywanie tego doświadczenia przy udoskonaleniu procesów produkcyjnych, czy chociażby nawiązanie kontraktów i kontaktów biznesowych z segmentem militarnym. No i teraz ym, idąc jakby, w, no bo okej, mamy kilka wymiarów, tak, patrząc na, na Farma pięćdziesiąt jeden i na, konkretnie na ten tytuł, bo z jednej strony patrzymy pod kątem, okej, sprzedaż, zyski, y, udało się, nie udało się, y, co zdarzyło się osiągnąć, no ale też Farm przecież mówi, okej, no od tego gdzieś tam wyszło, budujemy na tym doświadczenie, za chwilę dojdziemy do Chernobylite'a y, i tego, co się, wszyst-, co się wydarzyło, ale co dobrego dla spółki poza tym jeszcze World War Trójka zrobił.
No tak naprawdę te kompetencje w sieciowych shooterach to jest coś, czego ja nie znam w Polsce spółki, która na skali nie kilku osób, tylko kilkudziesięciu ma zespół, który może się pochwalić doświadczeniem zrobienia takiej gry, więc na pewno unikalne na skalę Polski czy regionu kompetencje. No natomiast, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, no to, to, to jakby te oczekiwania były o skalę większe. Natomiast no faktycznie no ta gra, ta gra wygląda nieźle i jakby no gdzieś przebiła się na pewno, szczególnie to, co, co mówisz na premierze Early Access, no to był mega hit, no tylko z problemami serwerowymi ogromnymi i to też pokazuje, jak trudno jest niezależnemu deweloperowi wydać grę po prostu sieciową, czy nawet kooperacyjną i to jest jakby taki szeroki problem. Nawet Outridersy, które miały z dużego zagranicznego wydawcę, też się na tym wykrzaczyły, na większej skali oczywiście. Natomiast przy okazji faktycznie tych też shooterów, no powstał ten trzeci, trzeci od, od, odłam, segment farmy, czyli ten Reality pięćdziesiąt jeden, który de facto
Mhm.
Ma być czymś innym niż gry, to technologia pewnie troszkę wojskowa, czy, czy, czy dla, dla jakiejś tutaj firmy, czy to nawet publicznych, czy prywatnych. I wczoraj też nacisk na konferencji był kładziony na tą część, że tutaj coś się dzieje dobrego, że w sensie spółka jest dzięki oczywiście tutaj de facto sprzyjających warunkom geopolitycznym jest w stanie coś tutaj pozyskać, bo zwiększyły się budżety, więc tam nawet padło wprost na prezentacji powołanie nowej spółki, która będzie się tym zajmować. I to jest o tyle też ciekawe, że wydźwięk tej prezentacji jest taki wczorajszej. Ja się obawiałem, że padnie tam kwestia finansowania i emisji akcji, no bo tak, tak to wyglądało, patrząc na trzy miliony złotych na koncie przy tak dużym teamie. Natomiast padła taka deklaracja, że od, od właścicieli, że nie będzie żadnej emisji akcji na poziomie Farm pięćdziesiąt jeden. Natomiast no ewidentnie między wierszami nie, nie było zaprzeczenia co do spółki zależnej żadnej, czyli mam wrażenie, że ten projekt właśnie wojskowy będzie w stanie pozyskać jakichś inwestorów i przez to te pieniądze będą może wykorzystane też na poziomie grupy, więc ciekawy kierunek, ale to też pokazuje, że spółka się dopasowuje do, do trendów rynkowych. Jeżeli w okresie wojennym jest łatwiej zdobyć finansowanie na takie technologie, to na pewno, na pewno warto z tego skorzystać. Także to, to jest jakaś taka jeszcze gwiazdka tutaj do wyceny i do, do segmentów, bo nie wiemy, jak to się będzie rozwijać, ale faktycznie tutaj spółka mruga jednym okiem, że, że tam się akurat dobrze dzieje w tym biznesie.
Przed chwilą widzieliśmy jeden ze slajdów e, a propos już Chernobylite'a i jego osiągnięć, e, więc prośba też o pokazanie go. No bo właśnie, kontynuując wątek, Chernobylite pojawia się no w Early Accessie, to był chyba dziewiętnasty rok, więc dość szybko tak naprawdę po rozgrzane oczekiwania były, pokazują Chernobylite'a. No na tytuł faktycznie do pełnego akcesu czekaliśmy jeszcze dwa lata, tam dwudziesty pierwszy rok jak się pojawiło. No ale to doświadczenie wspomniane z World War trójki no, zaowocowało. Patrząc na tą listę osiągnięć z dwudziestego pierwszego roku, no to jest pokaźna. No nie, przecież nie zebrali takich tytułów w osiemnastym roku e, poza oczekiwaniami graczy. Chernobylite e, jest e, wysoka ocena me-, mediów e, graczy. E, no i te dwa zespoły, o których wspomniałeś, mi się ciągle tak ciśnie na usta, że mamy Chernobylite, no i teraz ten projekt, o którym zapowiadaliśmy, Chernobyl Full. Czyli co, mieliśmy wersję, wersję light, teraz mamy wersję, wersję full jako e, sequel.
Tak.
Nie jestem przekonany tak osobiście, to, to moje zdanie, e, czy ten tytuł jest fajny, czy nie.
To jest tytuł roboczy, to zostało wczoraj tak <laughs> podtrzymane, tak, tak.
E, tak, widziałem, że, to, <laughs> że mamy light, mamy wersję full, e, ale jeszcze, wiesz co, tutaj sobie zerknę przy okazji, e, bo tam do strategii to jeszcze za, za chwilę gdzieś tam podejdziemy, ale tu mamy taki ciekawy Ciekawy slajd dotyczący oczekiwań graczy względem samej kontynuacji, tak? To jest to, co, to jest to, co widzimy. I ten jeden z tych aspektów pokazywany, czyli brak otwartego świata w, względem małych map czy małych lokalizacji.
Mhm.
Powiedziałeś, że na konferencji Farm powiedział, że już połowa gry jest zrobiona. No to jak teraz jest, no przecież wiemy, że oni wcześniej skanowali cały ten obszar, no to teraz skąd wezmą całość mapy czy całość otwartego świata zamiast małych lokalizacji? To jest to, co mnie pyta. Nie wiem, czy ktoś o to też wczoraj zapytał.
Dobre pytanie. Wydaje mi się, że raz, że to, co mieli poskanowane, jest większe niż było w grze wykorzystane ze względu na czas i budżet, więc to, co że łatwiej jest zmapować i, i w ramach tej, tej technologii do, do puszki sobie schować te dane gdzieś tam na serwerach, a niekoniecznie to na pewno zostało wykorzystane. Więc ja to rozumiem tak, że ta część faktycznie w ogóle będzie zutylizowana jeszcze raz, czyli będzie ta część, która była w grze i no to spółka się pochwaliła, że to będzie dziesięciokrotnie większy obszar, więc wygląda na to, że nie dość, że ta część stara będzie obecna, to jeszcze będzie faktycznie dużo więcej elementów. Też dużo wykorzystania A I, mam wrażenie z tego, co wczoraj słuchałem i, i tego proceduralnego generowania. Natomiast samo to nawiązanie, że w drugiej części, no bo to de facto tym będzie, będzie ta pierwsza część, to mi w ogóle się kojarzy z tym, co zrobiła słynna seria action R P G-ów z, z, z czasów mojego dzieciństwa, czyli Gothic. No tam w drugiej części po prostu też się wracało, w drugiej części można było do tej, świat z pierwszej był też tylko zmieniony i to jest bardzo fajny aspekt dla graczy, że mogą wracać do gry z poprzednich lat, no bo to też buduje taką więź.
Mhm. Mhm.
Ale tutaj to jakby nie mam wątpliwości, że, że jest, jest te, tego kontentu na tyle dużo, że nie będzie problemu, ale mi się wydaje, że też Chernobylite, gdyby miał pieniądze Farm wcześniej, to ten Early Access by nie wyszedł, że to też wynikało z tego, że gra jeszcze nie była gotowa, a pieniądze się skończyły, więc wyszło dobrze. Natomiast no wiemy, że po innych spółkach, że jak ktoś ma czas, kolejny rok, kolejne dwa, i jak przesunie tą grę i dopracuje, no to, to zazwyczaj to jest dobra decyzja. Więc, więc często ten early access wynika po prostu z braku środków, więc no szczególnie, że też, to też wczoraj padło na konferencji, kolejne te D L C-ki później były łatwiejsze dzięki temu, że gra była jeszcze w okrojonym spektrum na, na tej pierwszej premierze, więc to też pomaga później dodawać kontentu, bo się ma go częściowo zrobionego, rozgrzebanego, niedokończonego, więc w międzyczasie można to dodawać.
Chernobyl Full i zapowiedzi Farma to tak, dwadzieścia trzydzieści razy większa powierzchnia świata gry, dziesięć dwadzieścia razy większa liczba postaci, broni, gadżetów. Farm słucha graczy.
i tego, czego im brakowało. Ale patrząc na to wszystko, jest dla mnie takie ciekawe, bo o ile mapa się zwiększy dwudziesto-trzydziestokrotnie, bronie, dostępy, o tyle na przykład w tej prezentacji widzimy dwa, trzy razy dłuższy czas rozgrywki tylko. Gdzie nie jest to wykładniczo, że dziesięć razy więcej dostajemy, więc dziesięć, tam dwadzieścia razy więcej w, w samym czasie rozgrywki dostaniemy.
Ciężko jest dołożyć, bo tam w Chernobylite było kilkanaście godzin fabul, fabularnych.
Mhm.
Też gracze, niektórzy grali, to też spółka pokazywała, niektórzy no dużo, dużo więcej, włócząc się po tym świecie. Natomiast w Open Worldzie, no wiadomo, że spółka w tym budżecie, bo tu mówimy o, padło dwadzieścia milionów minimum złotych, więc całkiem to już taki budżet rozsądny jak na Indie Premium, że no ciężko mi sobie wyobrazić, że, że można konkurować tutaj z Wiedźminem i zrobić fabułę na pięćdziesiąt sześćdziesiąt godzin i z pobocznymi questami na sto, więc oczywiście to nie jest ta konkurencja. E, więc, więc, więc pewnie tu jest ten szkopuł, że fabuła będzie taka, a, a tutaj oczywiście te takie jakby nawet open worldowe kwestie no nie bronią nam grać więcej. I, i no tutaj te dwie referencje, które się pojawiły też w tych ankietach do graczy, oczywiście Stalker i Metro, więc to są naturalne, naturalne gry, na których się tutaj spółka wzoruje, ale to nie jest zaskoczenie, bo gry są w tym samym klimacie post-apo, natomiast ci gracze też wymienili Fallouta jako tę główną referencję, co jest ciekawe i stąd też pójście w stronę R P G a i to też wczoraj wybrzmiało mocno.
Tak. No ale Fallout, Fallout jest kultowy. To tak dość ambitnie bym powiedział, jeżeli się próba, próba porównania się do Fallouta, których mamy części, daj Boże, cztery, nie licząc dodatków, tak, które po drodze.
To prawda. No i Bethesdy jako dewelopera oczywiście. Natomiast to był feedback graczy, a nie, a nie, a nie tutaj jakby nakierowanie spółki, więc faktycznie dla mnie to jest zaskoczenie, że gracze...
Mhm. Ja oczywiście życzę, żeby to było stworzone uniwersum na tym poziomie. To byłoby fantastyczne mieć polskiego Fallouta bardziej niż polskiego Battlefielda. Ehm, zwłaszcza patrząc, jaki sukces Fallout osiągnął, tak?
Tak jest.
Ale poprzeczka jest ultra wysoko zawieszona.
Tak, znaczy no ja bym tu na pewno nie robił porównania bezpośredniego, bardziej o referencję klimatu pewnie, tak?
Mhm.
No bo też nie wierzę w to, że spółka jest w stanie zrobić pełnokrwistego R P G a, tylko bardziej właśnie action R P G a, którego ja też ten gatunek bardziej cenię prywatnie, że w sensie jest, jest to łatwiej mi go ocenić, ale faktycznie no, spół-, z tym tytułem spółka wpisuje się w jakieś tutaj trendy rynkowe i, i widać, że no, pytanie, jak dobry będzie Stalker i Metro w najbliższych kwartałach, bo te, te tytuły są na pewno, mają wysokie budżety marketingowe.
Mhm. Mhm. Paweł, kluczowe projekty dwadzieścia trzy dwadzieścia sześć, Chernobyl Full, to już uprzedzamy Państwa, nazwa robocza, będzie to zmienione, ale mamy jeszcze nazwę kodową War Devila, to jest jakby dodatkowy aspekt, no i powołanie nowej spółki rozwijającej projekty technologii podwójnego zastosowania. Co się pod tym kryje?
No o tym trzecim już trochę mówiliśmy, czyli właśnie pewnie jakaś współpraca z wojskowymi podmiotami, natomiast to jest na razie tak enigmatyczne, że ciężko mi do tego coś przyłożyć, chociaż wierzę, że jakieś finansowanie się uda zdobyć pod to, czy to dotacyjne, bo też o tym było trochę mówione wczoraj. Natomiast sam shooter, szczerze mówiąc, przy skali tych projektów, no brzmi, jakby to były początki zupełne, czyli jakby zespół skończył wspierać World War trzy, czy kończy teraz, więc naturalnie musi swoje kompetencje.
Mhm. Szuka jakiegoś shootera kon- konkretnego.
Tak, więc to wygląda jak taka płynna kontynuacja i tam padły hasła typu proof of concept, więc to nawet jeszcze nie jest prototyp.
Mhm.
Także ten projekt się dopiero zaczyna i no wiemy, że shootery się, nie robi się shooterów za dwa miliony trzy złotych, więc nie widzę finansowania na razie w spółce na, ten, na tą grę, więc pewnie ja będąc w spółce bym próbował zrobić jakiś tani właśnie proof of concept czy taki prototypik i pójść do wydawców, żeby go sfinansowali. No bo nie wierzę, że spółka jest w stanie pociągnąć dwa produkty, produkty już nawet abstrahując od tej trzeciej nogi wojskowo-technologicznej. Na sam V R też jakby no w ogóle no, to jest trudny rynek ciągle, więc, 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 więc trzeba jakichś partnerów. Więc na pewno jestem, dam sobie rękę uciąć, że Chernobyfull jest większością wyceny w tym momencie przyszłej spółki i od tego powodzenia tego projektu i finansowania będzie zależała wycena farmy, czyli tutaj projekt jest o tyle ciekawy, no i z tego, co spółka mówi, jeżeli faktycznie połowa jest zrobiona, oczywiście na tym etapie już spółka musi być po kontaktach z wydawcami, e, więc, więc, więc yy, z tym doświadczeniem zespołu pewnie łatwiej będzie się przebić w gąszczu tych gier niezależnych.
E, no tak, ale rynek zareagował dość e, niepokojąco, jeżeli chodzi o kurs akcji.
Zgadza się.
No bo wszystko, o czym my mówimy, to jest jakby spory optymizm, tak?
Dokładnie.
Zakładamy, że ta wycena, no właśnie znowu, będzie mocno oparta o nowy projekt. Przerabialiśmy to na polskim rynku, tak? Czyli duże projekty, na których ma być oparta przyszła ewentualna wycena spółki. Różnie się to kończyło historycznie.
Bardzo różnie.
No i co? Znowu dochodzimy do sytuacji, w której mamy spółkę, która stawia wszystko na jedną kartę.
No aż tak skrajnie to nie, no bo widzisz, przynajmniej pokazuje, że ma kilka, tak, ale to bardziej moja opinia chyba, że, że ta, ta część będzie na pewno kluczowa dla wyceny, więc pewnie patrząc na taki risk reward, to na pewno deal wydawniczy czy, czy deal z platform holderem, czyli jakiś ekskluzyw może, to jest coś, co by bardzo zderiskowało tą spółkę, czyli jakby wzięcie pieniędzy od wydawcy albo od Sony Microsoftu na grę z góry, na, na część budżetu, na pewno by uspokoiło inwestorów.
No może nie, ale to tak trochę zaczyna wyglądać, tak, no bo...
Natomiast to, co się wczoraj wydarzyło, to moim zdaniem wyparowała wycena World War trzy po prostu, no bo, bo tutaj, no tak jak mówię, oczekiwania te detaliczne były kosmiczne, a wczoraj de facto dowiedzieliśmy się, że nawet to, co zostało zaksięgowane, ja to tak czytam, nie jest nad, pod jakimś ryzykiem, no bo skoro wydawca nie zapłacił, a teraz obiecuje, że w kilkanaście, w kilkunastu ratach spłaci, Też znamy historię zagranicznych wydawców, którzy nie do końca płacili z polskim spółkom.
Mhm.
Natomiast no przynajmniej jakiś cash flow comiesięczny dodatkowy to na pewno jest ważne, ale jest tam na pewno jakieś ryzyko, że ten wydawca z jakiegoś powodu, nie wiem, za pół roku powie, że nie ma. No.
No dobra, to z czego Chernobyl Fulla sfinansują w takim razie?
To jest bardzo dobre pytanie, bo na koncie jest trzy miliony i mniej więcej tyle spółka przepaliła w ostatnim kwartale, więc, więc, więc faktycznie ta część tej raty miesięcznej na pewno w, w jakimś małym stopniu będzie finansować studio. Mam wrażenie, że trochę na dotacje tutaj spółka liczy, po, po, pokazując te projekty i tutaj jeden projekt na osiem milionów chyba jest pitchowany teraz, więc to jest jakiś taki sweetener, który mógłby podreperować budżet.
Mhm.
Natomiast no ja się trochę dziwię, że zabrakło tego w strategii wyjaśnienia finansowania, no a szczególnie, że została zaprzeczona ta emisja akcji, no bo jakby patrząc na sprawozdanie oczekiwałem, że wręcz to będzie zapowiedziane na tej konferencji, że potrzeba finansowania projektu. Także no czegoś nie wiemy ewidentnie i czegoś nie widzimy i pewnie e, coś tu się jeszcze wykluje w najbliższych miesiącach, czyli albo dotacja, albo, albo jest jakiś inwestor na te spółki projektowe. Natomiast no też ciężko mi sobie wyobrazić, że jeżeli inwestor inwestuje w te Reality pięćdziesiąt jeden, no to pozwoli przenieść te pieniądze na, na grę piętro wyżej. To też jest takie nielogiczne, no bo zazwyczaj inwestor celowy chce zainwestować w konkretny projekt.
Gra ma być wydana oczywiście P C, konsola nowej generacji, ale spółka mówi, że potencjalnie na Nintendo Switch dwa.
Tak.
No i znowu wracamy do kosztów. Jakby czy łapanie wszystkich platform jest dobrym ruchem?
To akurat jest prosta odpowiedź, bo zazwyczaj są chętni, żeby sfinansować portujące studia, takie jak właśnie czy Forever, czy, czy, czy inne konkurencyjne. Chętnie biorą takie tytuły i płacą z własnej kieszeni i się dzielą dopiero hmm. e, po recapie z, z, tym, z, z, z drugą stroną. Natomiast dla dewelopera to jest dobre, bo wtedy ma bez tego podmiotu by nie sfinansował gry, a tak de facto dzieli się tylko upside'em. Także i tak było z Chernobylite'em, którego robił w, z konsole All In Games w ogóle, więc i ta już jakby prawa wróciły z powrotem do farmy. E, projekt zyskowny, no natomiast no, to też był kontrowersyjny ruch, natomiast e, w przypadku Switcha szczególnie, no to faktycznie to jest takie outsourcowanie na zewnątrz. Jeżeli ktoś jest specjalistą od tej platformy, no to, to wręcz jest takie, no, nie można na tym stracić, o, to chciałem powiedzieć, czyli, czyli przy konsolach trudniej znaleźć takiego chętnego, który weźmie na siebie całe ryzyko finansowania e, i się podzieli upside'em. Natomiast y, faktycznie ekskluzyw mógłby być ciekawą opcją, bo za grę o budżecie dwadzieścia milionów pewnie można z może dwa, może trzy miliony dolarów wybłagać w Microsoftie czy w Sony za, za ekskluzywa i to wtedy jest game changer, no bo, bo wtedy to zmienia ten, tą percepcję budżetu.
Mhm.
Także ja tam wczoraj w, w dość bliskim rzędzie siedziałem, nie widziałem strachu w oczach <laughs> na, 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 na tutaj na prezentacji, więc jakiś pomysł tam chyba w zarządzie jest. Także, ale też mi zabrakło, że za dużo domysłów na razie, więc faktycznie chyba się inwestorzy przestraszyli tego, no tego, o czym mówimy, finansowania po prostu, no bo jak się robi grę za dwadzieścia milionów, to
Projekt ambitny, a pieniędzy na koncie brak.
dokładnie.
Ja bym poprosił jeszcze o pokazanie tego slajdu z takim, już kończąc wątek, czyli action plan na, no właśnie, tu mamy action plan na kilka lat do przodu, tak? Bo my dzisiaj mówimy, kurs zareagował e, tak sobie, dwudziestoprocentowy spadek.
Tak.
Wiemy, że, no ale to jest właśnie nasze gdybanie, tak? Być może my o czymś nie wiemy w kontekście pieniędzy czy finansowania tego projektu, no ale jeżeli patrzymy na action plan, to czy nie za szybko zapalamy w pomarańczową lampkę, w, zastanawiając się i zadając za dużo pytań, no bo jeżeli zobaczymy sobie, że dwudziesty czwarty rok to mamy zapowiedź nowego projektu i dedykowanej kampanii marketingowej, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty dopiero intensyfikacja działań marketingowych, premiera projektu dwudziesty piąty rok i potem rozwój tego projektu. No mamy w zasadzie przed sobą dwa lata, w których się może bardzo dużo jeszcze przecież wydarzyć. To czy tak to sobie trochę nie, nie teraz za szybko nie rozmawiamy o problemach?
No i też są przychody z tego Chernobylite'a pierwszego, no bo ta gra się ciągle sprzedaje, natomiast no zespół jest duży, tam około stu osób, nawet licząc jakąś pensję niską, nawet jak na tamtą część Polski, no załóżmy dziesięć tysięcy złotych, co wydaje się dość naprawdę konserwatywnym założeniem w gamedevie, no mówimy tu o milionie złotych miesięcznie.
Mhm.
Tutaj to, co to są duże, duże kwoty, prawda? Więc jakby ten payroll w spółce jest istotny. Także też no, znamy ten model z innych spółek, taki work for hire, ten zespół mógłby robić dla zagranicznego wydawcy jakiś projekt na marży po prostu i to byłby fajny, stabilny biznes. Z jednej strony ryzykujemy na Chernobyfullu, a z drugiej robimy dla jakiegoś zagranicznego wydawcy grę jako zespół, jako fabryka, taka ja to trochę tak nazywam, ale dobrze opłacona. Może to jest jakieś rozwiązanie, może tu są, ale no zabrakło ewidentnie tego wczoraj, z czego ten zespół ma się finansować, bo moim zdaniem do tej pory finansował się z umowy z wydawcą World War trzy i to no, było dość wyraźnie widać, po, po, że w zależności kiedy te płatności wpadały, to takie były wyniki spółki, więc no, tak naprawdę dużo niespodzianek jeszcze pewnie przed nami.
Mhm. Dużo niespodzianek pod nami. No cóż, patrząc na przebieg tego tygodnia, ewidentnie Mikołaj nie przyniósł e, jakichś fantastycznych informacji, przynajmniej dla Farm pięćdziesiąt jeden, biorąc pod uwagę podwyniki. Na razie od Mikołaja dostali minus dwadzieścia na, na giełdzie. E, Zobaczymy, jak jak się sytuacja będzie rozwijać. Paweł Sugalski był moim Państwa gościem. Program Fokus na polski gamedev. Dzisiaj omawialiśmy Farm pięćdziesiąt jeden. Szanowni Państwo, oczywiście zachęcamy jak zwykle. Zostawcie swoje komentarze, zostawcie informacje, które spółki mielibyśmy wziąć pod lupę. I to pewnie będzie trudne pytanie teraz, które spółki. Mieliśmy ostatnio też wyniki BoomBitu. Wcześniej poruszaliśmy kwestię BoomBitu, więc dzisiaj nie będziemy też tego rozdrapywać. Co przed nami? No przed nami przede wszystkim wyprzedaże, więc pewnie jest kilka takich gorących okresów. Zobaczymy, jak te święta się będą układać. Do świąt mamy chyba jeszcze dwa programy, więc mamy jeszcze jakieś capacity na ciekawe spółki przed świętami, a potem...
I kilka spółek się jeszcze czai w kolejce do wejścia na giełdę. To też gdzieś ten okienko się odblokowało, także ja tutaj...
A właśnie, właśnie. A może to jest kierunek, który Państwo chcieliby e, poznać, czyli e, spółki, które się czają za rogiem e, i może je powinniśmy tym razem wziąć pod lupę e, niż starych giełdowych wyjadaczy, którzy tam już tam od nastu lat, bo przecież Farm już za sobą trochę lat ma, a studio też stare, bo już ponad, już pełnoletnie, już osiemnaście, osiemnaście lat.
To prawda.
E, Dziękujemy bardzo za uwagę. Paweł Sugalski, Fokus na polski gamedev.
Dziękuję.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.